Geralt zaprasza na w żyć chędożone przygody Purposa. Pozdrawia Jacek Rozenek. Bywaj.
No hello, tutaj Purpose, witam w kolejnym odcinku Zagrajmy w Minecraft klasycznie. Jak widzicie, skończyliśmy w tym miejscu. Czekajcie, bo już zgłupiałem. O, tak, bo musiałem sobie włączyć ten brightness na 10 tysięcy. I tak jak obiecałem, niczego tutaj nie robiłem. Idę dalej przed siebie, aż znajdziemy... Jest! Jakikolwiek inny biom. A tam są białe koniki. Białe koniki tam są, widzicie je? Aż do nich podejdę. Jezu, ile mobów, ile mobów, ile mobów! Boję się. Mój głupi pies tam skacze, nie wiem, czy słyszycie go z tyłu. Ale tu się rzeczy dzieją, patrzcie. Jasny gwint, a ja muszę to wszystko ominąć, bo chcę trafić na wioskę. I tak też uczynię. Będę twardy do końca. Nie dam się. Pójdę do wioski. O, krówki, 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 wołowina. Wołowina. Czekajcie, muszę zabić tylko tych pajacyków. Biały, a, t, t, p, ta, ta, pa, Monster Hunter. Czekajcie, wyłączę to, bo to brzydko wygląda. Potem się pytacie, jaką mam kartę graficzną. Kartę graficzną mam z serii A9 280X, 3-gigową, coś tam, że więcej bitów ma na szynie, 300 coś. I tak w ogóle to dzisiaj, jak zauważyliście pewnie, nagrywam bez słuchawek. Tak, i taka fanaberia sobie wymyśliłem, że nagram bez słuchawek, gdyż ponieważ tak sobie wymyśliłem. Bez żadnego powodu. Znam dźwięki Minecrafta na pamięć, więc... Jezu, ile tu jest potworków. A to co? A, króliczki malutkie. A ja nie chcę króliczków, ja chcę krówki pozabijać do końca, bo krówki dają pycha mięcho. I skórę. A skóra się przyda. Łap! Ta pada, ta pa, pa, lu, ba, lu, pam, bum. Nie mam broni. Gdzie jest workbench? Gdzie jest workbench? <gasps> Nie mam drewna. To bardzo niedobrze. Bardzo, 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 bardzo niedobrze. No nic, trzeba jakoś przetrwać. Na takim otwartym terenie jest mi nieco łatwiej przetrwać. Także powinno być dobrze. Dam radę. Tam mnie goni zombie, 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 zombie mnie goni. Dobra, uciekam. Podniosłem, podniosłem. Jest, dobra, mam to drewno. Jak dobrze pójdzie, to nie zginę.
Ech, dobra. Uratowałem się na takich otwartych terenach, tak jak mówię, jest łatwiej uciekać przed mobami. Gorzej jest właśnie w jakichś lasach, do jakiego się właśnie zbliżam. I tak jak mówiłem, ja nie odpuszczę. Będę tak długo szedł, aż znajdę wioskę, bo bez wioski w ogóle nie ma sensu. A mówiliście, że gdzieś mi tam pisaliście, że chcielibyście dokładnie po kolei wszystkie moje przygody, bez żadnych przerywników i takich rzeczy. W ogóle lagi, czujecie? Mam lagi, nie klatkowanie, a lagi, typowe serwerowe lagi, gdzie to nie jest serwer. No ale dobra, to by się czepiał. Zastanawiałem się swoją drogą, czy to jest to utwardzona ziemia, też mi się przyda trochę. Zastanawiałem się tak swoją drogą, czy nie umieścić sobie tej mapy na jakimś serwerze, no bo na serwerze miałbym home'a i w ogóle, ale z drugiej strony wtedy to nie byłoby klasycznie, a ja chcę, żeby to było Minecraft klasycznie. Ciekawy biom. Wreszcie coś nowego, bo jednak no na tamtym serwerze nie znalazłem niczego poza zwykłym lasem. Znaczy na tamtym serwerze, na tamtym sezonie, na tamtej mapie. Strasznie duże te biomy. Nie wiem, czy ja nie wziąłem jakichś tych powiększonych biomów, żeby one były nie takie klasyczne. Mimo że Minecraft klasyczny. <laughs> Taki żarcik. Dobra. Lecimy. Przygodo. No, gdzie już jesteśmy? 2000. Kurde, zaraz przejdziemy kolejne 1500 tysiąca, ale nie, dzisiaj tak chcę dotrzeć do 4, do 4,5 tysiąca. Może wreszcie na coś trafię. Ciekaw jestem, ile już minąłem wiosek, wiecie, gdzieś tutaj trochę z boku, trochę z prawej, trochę z lewej, bo obawiam się, że tak właśnie mogło być, ale ja sobie obrałem jakiś azymut i tym azymutem będę podążał aż do końca. I wtedy mam nadzieję znaleźć... O, to mi się przyda. Od razu biorę. Bierę. Patrzcie, po drodze sobie jeszcze przy okazji ekwipunek uzbieram pełen do tego, żeby tylko się i wyłącznie wybudować już na gotowo. Na tym mogą rosnąć kwiatki? Ale czad, nie wiedziałem. Muszę to gdzieś wykorzystać. Nie wiem, po co to pozbierałem, bo ja strasznie nie lubię tego. What the Co mnie? Chyba creeper. Dobra, uciekamy, uciekamy, uciekamy. Niech już nadejdzie dzień, proszę. Strasznie nie lubię nocy w Minecrafcie. Szczególnie jak nie mam GMA. Czyli teraz. O, lawa przede mną. Tajemnicza lawa. I ten cały dioryt, czy jak mu tam inny, jakiś tam it albo sit.
Nie znam się. Nie znam się, bo mi się nie podobają te bloki. Muszę wam się przyznać szczerze, że nie do końca są, nie trafiają do końca w moje gusta te bloki, szczególnie, że są takie martwe. To są bloki tylko i wyłącznie do tego, żeby je postawić, żeby ładnie wyglądały. Nie można nic z nimi zrobić. No można zrobić ten smooth cały blok, ale to chyba nie o tym mówię. No nie chyba, tylko na pewno, bo to ja o tym mówię. I kolejny forest. Dawno nie było zwykłego lasu, nie? Chociaż z drugiej strony, co ja marudzę, no fajnie by było jakby w takim foreście się znalazła wioska, ale chyba to niewykonalne. Może być nawet pustynna. Nie, no dobra, pustynnej nie chcę. Chociaż no lepsze życie jak nic. Obiecałem sobie, że to był skok wiary. Nie do końca powinienem był zawierzyć sobie, ale tak to był skok wiary. Zastanawiam się, co pierwsze wybudować, jak tylko dotrę do takiej wioseczki. Na pewno spodobał mi się pomysł, żeby zrobić z tej wioski jakiś zamek. W sensie, żeby najpierw obudować wysokim murem, wiadomo, żeby... A właśnie, miałem sobie zrobić mieczyk. Właśnie patrzę. A tu coś, co się trafia rzadziej niż diament. Bo nie wiem, czy wiecie, że dynki się trafiają rzadziej niż diamenty. To są jedne z najrzadszych surowców w całym Minecrafcie. Dlatego trzeba je pozbierać. Szczególnie, że mam zamiar sobie w tym zamku na przykład zrobić jakąś taką, wiecie, komnatę wielką, gdzie będą wiszące głowy, takie płonące tych właśnie jack-o'-lanternów, czy jak to tam się zwało. Najadłem się. Co prawda cały czas wsuwam surowe mięso, no ale takie życie pustelnika. Dobra. Szybka akcja. No, to miała być szybka akcja. To jest najwolniejsza akcja po prostu stulecia. No nie, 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 nie tak to... Boże, ale ze mnie gamoń. Dobra, mam szczęście po prostu, że nic mnie nie zaatakowało, bo to było najbardziej ślamazarno gówniane, co mogłem zrobić. O, a tu dwa zombiaczki. Tak, atakujcie mnie masowo w tym momencie. Dobra, uciekam stąd na otwarty teren. Tam mi się wygląda, że będzie jakiś otwarty teren. Ale tu pięknie. Kolejna śliczna miejscowa. Co ja bym dał, żeby tu była wioska? No jest doskonale tutaj po prostu.
Ale wioski nie ma, więc trzeba iść dalej. Czy co to? Okaże się, że ta seria to będą podróże w Minecrafcie, a nie Minecraft klasycznie, bo <laughs> coś czuję, że... Aha, siema. Że trochę mi zejdzie, zanim tą wiochę znajdę, ale ja dalej obstaję przy swoim, nie zmienię zdania. Tak długo będę szedł i tak długo będę robił to na wizji, jak długo tej wioski nie znajdziemy. Kiedyś to przejdzie do legendy. Purpose, który szukał wioski. Dobrze brzmi. Podoba mi się. O Purposie, który szukał wioski. Purpose, poszukiwacz wiosek. I wiecie, już będę taki stary dziadzio i... Witam w kolejnym 1841 odcinku Zagrajmy w Minecraft klasycznie. Dziś nadal będziemy szukać wioski. Tak to będzie wyglądało. Nie no, myślę, że nie będzie aż tak źle, co? Chociaż mam nadzieję. Fajnie by było. Też z drugiej strony to szukanie wioski ma swój urok. Tam są stepy, a z tego co kojarzę, to na stepach właśnie bywają wiochy. Także zajrzyjmy tutaj. Ale już widzę, że żadnej wioski nie ma. Trudno się mówi uhaha. I się żyje dalej. Ja już biegać nie mogę. Boże, jakie piękne tereny, to jest naprawdę cudownie. Marnuję je tylko. Chyba przydałoby się pozabijać parę. No i kolejne konie, no. No jaja sobie ze mnie ten Minecraft robi. Po prostu sobie ze mnie robi jaja. No nic, twardym trzeba być, a nie miętkim. Dobra, mam fajny pomysł. Jako że ten odcinek powoli będzie się kończył. Znaczy, no jeszcze parę minutek połażę, ale żeby dodać smaczka, to stanę w miejscu, w którym stanę na koniec odcinka, to wy mi piszcie, w jakim kierunku mam pójść. Macie trzy do wyboru. Jako że idę w tym momencie na... Zaraz, zaraz, zaraz się zorientuję, szukam, gdzie to jest. No. Czekajcie, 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 bo ja nie wiem, gdzie to mam napisane, w jakim ja kierunku idę. No, czemu ja tego nie widzę? Aha, bo tu chyba już nie jest napisane, to kiedyś było. Dobra, idę na X, czyli to też jest, nie no, bo to jest, aha, negatyw X w tym momencie. Czyli na minus X idę. Jak widzicie gdzieś tutaj kierunek, to fajnie, ale ja go nie widzę. Może jestem gamoń, ale po prostu nie widzę. Kiedyś to było napisane, Southwest i takie rzeczy. Więc wskażcie mi w komentarzu kierunek, w którym mam pójść. Może to być dodatni X, Dodatni Z, ujemny Z i tyle. Bo 3. Bo z ujemnego X-a ja przybywam, także nie widzę sensu, żeby się tam wracać. I ten kierunek, który zbierze najwięcej komentarzy, w tym kierunku pójdę. Tak, to jest dobry pomysł. Co do save'ów, oczywiście jeżeli tak jak chcieliście, bo widziałem po komentarzach i po ilości łapek w górę i po wszystkim, że chcieliście, żebym te save'y udostępniał, ale zacznę je udostępniać dopiero w momencie, w którym no już znajdę tą wioskę i coś tam zacznę na niej w tej wiosce budować, bo wcześniej to nie ma kompletnie sensu, według mnie. Kawał drogi. I kolejne dynki. Nie no, już nie będę ich zbierał. Dobra, docieramy powoli do 4000. Tam jakieś piękne góry przed nami. Na pewno fajnie byłoby w nich pokopać, bo dużo diamentów tam czeka. O, piękne góry. Moje góry i doliny. Mhm. No, co jest? Nie jestem aż tak słabym parkurowcem. Jezus, jakie tereny. Jakie cudne tereny. Szlag mnie trafia, że sobie taki cel postawiłem, żeby znaleźć tą wioskę, bo powoli mi się tej wioski odechciewa. A najśmieszniej będzie jeszcze w tym wszystkim, jak znajdę wioskę i wszystkich mi powybijają zombiaki. Ale dobra, ważne, że mamy jakiś cel, nie? To jest najważniejsze. No, jakie tereny! Widzicie to? Bo ja to widzę i jest mi smutno, że sobie pozwolę użyć eufemizmu. Co to eufemizm? Poszukajcie w słowniku języka polskiego. Znaczy to chyba będzie w zasadzie w języku wyrazów obcych. Ale możecie tego poszukać zawsze w internecie. Dobra. Myślę, że na tej pięknej polance sobie zakończymy tą przygodę. W środku dnia, słońce na niebie wysoko. I tak jak prosiłem, napiszcie w komentarzach plus Z, minus Z lub plus X. I ja wtedy pójdę w tym kierunku, który będziecie uważać za najsłuszniejszy. A na tą chwilę dzięki serdeczne za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Pamiętajcie, że chodzi tylko i wyłącznie o dobrą zabawę. No i trzymajcie się. Cześć.